Dzień dobry, Jacku.
Dzień dobry, chciałem zacząć, że przyszło lato, więc testujemy, ale ty od razu zaczynasz dzień dobry, więc dzień dobry. Bartku, jestem u Ciebie, jestem z Tobą, więc będę brał jakieś samochody. Jakie dostanę dzisiaj?
Toyoty.
Nie, zaskoczyłeś mnie strasznie. <laughs> E, Stoimy przy Toyotach Yaris dwóch, które wyglądają zupełnie inaczej. E, Różnią się właściwie wszystkim oprócz nazwy, bo obie są Toyoty i obie są Yaris.
Znaczy trochę więcej łączy. Łączy je są, że są najnowsze, czyli są świeże od, po, po, po liftingu jako auta. Zmodyfikowaliśmy silniki, do, może inaczej nie tyle co zmodyfikowaliśmy, co dołożyliśmy silnik. Dla niektórych osób była jednostka sto szesnastokonna hybrydowa.
Za słaba.
Tak.
Oczywiście dla mnie była.
Ja wiem, Jacku, że ty jak zwykle o Yarisie to masz na myśli tego naszego G R dwieście sześćdziesiąt do dwieście osiemdziesiąt koni, ale tu mamy jednostkę dla tradycyjnych tutaj użytkowników, który ma sto trzydzieści koni. W zupełności według mnie ta jednostka wystarczy. Też część osób powiedziała, żebyśmy mogli trochę poprawić multimedia, trochę powiększyć te ekrany, więc poprawiliśmy to w tych samochodach.
Dobrze, to umówmy się tak, ja je przetestuję, oba, i ten tradycyjny, i ten cross, ale no, nie byłbym sobą, gdybym zamiast, mimo tego, że ten jest fajnie wyposażony, to nie wziął Yarisa G R. Masz takiego?
Mam dla Ciebie, jak zwykle wszystko mamy.
Dobra, w takim razie przetestujemy te dwa samochody już za chwilę, ale jak już jesteśmy tutaj u Was w Toyocie, to powiedz, co się dzieje, co możemy kupić i za jakie pieniądze, albo ile taniej.
Co się, co możemy kupić? Możemy kupić, bo, bo mamy właśnie teraz dni otwarte, czyli mamy tego najnowszego Yarisa Crossa, jak najbardziej, czyli auto dostępne od ręki, co w ostatnim czasie jest dosyć istotną sprawą. Ale jak pytasz się, o ile możemy kupić taniej samochody, mamy świetną promocję, a mamy wybrane samochody z dosyć dużymi rabatami, ponieważ możemy kupić Aygo z rabatem do sześciu tysięcy złotych, możemy kupić Corolkę z rabatem jedenaście tysięcy złotych, a też takie auto jak najnowszy C H R, którego też w Twoim programie testowaliśmy dokładnie, rabat osiemnaście tysięcy złotych, że możemy auto mieć poniżej stu dwudziestu tysięcy złotych.
Testowaliśmy.
Zupełnie nowego C H R-a, stuczterdziestokonną jednostkę hybrydową.
To poczekaj, czekaj, ja pamiętam w tamtym roku jeszcze cenę C H R-a tego starszego powyżej stu dwudziestu tysięcy złotych, to można było używkę dwuletnią kupić.
Tak.
A.
Mamy świetną ofertę, ale ta oferta jest limitowana do końca miesiąca.
Do kiedy? Tego?
Tak. Więc czasu mamy bardzo mało, więc
Czerwca. Dobra, słuchaj, nie traćmy czasu, w takim razie ja wskakuję w samochód i testuję te samochody, a ty się zajmij tam sprzedażą, żeby tych samochodów było jak najwięcej, żebyśmy mogli testować. Zapraszamy Państwa do kolejnego testu Toyoty Yaris w dwóch wersjach.